Siemano mordeczki w pierwszym vlogu. Zobaczymy, co tu dzisiaj będzie ciekawego do roboty. Parę spraw, spraw jest do załatwienia. Także, także zobaczymy. Junior na zakupkach był. Także tak to wszystko mordki wygląda, mówię, będzie motor, motocross, enduro, jakieś tripy z aut, coś tam, będzie wszystko. Wszystko chcę robić to, co było, nie? Nic się tam nie zmienia, jeżeli chodzi o jakiś content czy coś. Chcę robić swoje i samemu też się da osiągnąć <clears throat> zamierzone cele, więc damy radę. Pamiętajcie mordki o subie, o łapce w górę. Trzeba tutaj rozkulać troszeczkę ten kanał. On w sumie no, podobne ma zasięgi do tego, co tamten miał. Tylko że ja tutaj, te zasięgi to są sprzed y, dwóch, trzech lat chyba, nie? Także troszeczkę to tam spadło, ale damy rady. Późny vlożek, trzeba poogarniać tematy. A na weekend myślę już jakiś tripek albo motor. Już tak się przymierzam bardziej, żeby tą kamerkę kupić GoPro na kask, także będzie się działo. Także co mordeczki, plan znacie na kanał. <clears throat> Jakieś tam pomysły, te co chciałem zrealizować wcześniej, zrealizuję po prostu. Za niedługo są wakacje, wiecie, jakieś tripy, treningi na motor. Yy, no uwierzcie mi, że będzie się naprawdę działo. Forma jest cały czas taka, o nie ma w ogóle opcji, że to jakieś, nie wiem, koniec z YouTube'em czy coś tam, nie ma, nie ma. Zobaczcie, jak to zajebiście chodzi. Bez kitu, fajnie, jadę przez Podwale na obroty. Patrzy się każdy. Mówię, niepozorna Skoda jeden dziewięć T D I. Każdy, kto wsiada, mówi, że robi wrażenie, więc no. <laughs> No, ktoś tam mówi, sprzedaj, sprzedaj, kup lepsze auto. Ja mówię, nie, póki to jeździ, to ja będę tym śmigał, bo to jest naprawdę fura, po prostu. Musimy kiedyś sprawdzić, ile do setki to leci. Coś świszczy. Tutaj jakby. Pod furą. Zobaczymy. Dzisiaj może na kanale. O, i nóżka od motoru leżąca po prostu w bagażniku jakoś tam poprzelatywała, że była na oponie, na kole. Więc <clears throat> ryski są takie o. Na tamtym kole jest tutaj rysa, tutaj rysa, tu chyba też. Ale jest gruby plan na tą furę, także zobaczycie już niedługo, co tutaj Kubuś wymyśli. Widzimy się już za chwilę.
Mordeczki, taki pomysł, piszcie w komentarzach, jak chcecie, gdzie yy, Pniaczito ma walić tripka na weekend. Czy tam na początku tygodnia następnego. W Instagramie czy coś, po prostu losowanie i, i się gdzieś poleci. Mordeczki, ucięło mi nagrywanie chyba, bo się iPhone zagotował. Ale spoko, już niedługo jakiś tam najnowszy wleci, więc raz, że będzie przestrzeń, jak będziecie oglądać, a dwa, że, że ten, że, że no lepsza jakość będzie, nie? To auto zrobić w taki kolor. Normalnie. Wpadłem na pomysł, żeby się z mordeczką z oktawki spyknąć. On ma benzynę i też ma, niedawno zrobił przelot, wydechy, także zobaczycie, jak to jego gada. No i coś tam, wiadomo, pośmieszkujemy i tak dalej. Mordeczki, kolejny dzionek. <clears throat> Nie, jak kolejny. Dwa dni później. Yy, lekka kraksa, można by rzec, ale nie ma co pitolić, trzeba lecieć, <clears throat> lecieć, działać dalej. A jeżeli chodzi o ziomeczka mojego i jego oktawkę, to po prostu zrobię z tego osobny odcinek i, i już, także widzimy się w furce. Patrzcie w ogóle to. Tak o, Junior Lux Oxy ma w końcu, ty. Dobra, mordeczki, widzimy się już pewnie w furce. Idę zaraz <clears throat> montować dla was film, co tam wieczorkiem pewnie wleci, a następny odcinek pewnie ze Skody już z ziomeczkiem, coś tam poświrujemy i tak dalej, jak mówiłem wcześniej. Yy, no i co, subujcie, komentujcie, lajkujcie, taki vlog bardziej pierwszy po prostu na kanał. Też trochę jeszcze informacyjny, ale myślę, że następny odcinek już normalnie polecimy. Nie wracając do tematu. Także mordki, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, <clears throat> oceniajcie, piszcie w komach, gdzie El Pniaczito ma jechać <clears throat> na tripa. Czy tam, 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 gdzie chcecie. No, także dziękówka mordki za wszystko i trzymajcie się. Powodzonka.